Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Z grudniowego raportu Fundacji Prawnicy dla Ziemi i WiseEuropa wynika, że do sektora energetyki w ostatnich 6 latach trafiło 45 miliardów złotych w formie publicznego wsparcia, najczęściej nienotyfikowanego do Unii Europejskiej. Te fundusze zwykle i w większości nie służyły modernizacji sektora energetycznego, a zwiększeniu produkcji, dofinansowaniu naszego coraz droższego węgla i coraz bardziej nieefektywnych bloków węglowych. Więc moje pytanie brzmi, czy te fundusze są znów, te 7 miliardów rocznie, są założone i są ukryte w budżecie na rok 2020? I drugie pytanie, czy też w tym budżecie jest zaplanowana kwota 8 miliardów złotych kary, czy 8 miliardów złotych dodatkowych kosztów, które poniesiemy w tym roku za niespełnienie wymogu 15% energii odnawialnej, które wynika z porozumienia paryskiego? Dziękuję.